A tu Woodie. Woodie były bardzo popularne w latach 30., 40. Samochody drewniane, naprawdę były z drzewa robione. Potem w miarę upływu lat coraz mniej drzewa było, coraz więcej blachy. Aż w ostatnich latach, jeszcze 80., to już była tylko drewno podobna nalepka. No ale ten ma całe drzwi z drzewa zrobione. Jak widać w środku, z zewnątrz i wewnątrz, sufit cały jest drewniany. Bardzo popularne wśród zbieraczy te samochody, tylko ciężko znaleźć egzemplarz, którego korniki nie zjadły albo nie zgnił. No bo drzewo nie jest zbyt trwałym materiałem, trzeba bardzo dbać o nie, nieustannie odnawiać, no ale ten jest w bardzo ładnym stanie, jak widać. Mogę się mylić, no ale mam nadzieję, że się nie mylę, ale ten Camaro jest chyba jego właścicielką jest dziewczyna, kobieta. Bo jak chłopczyk jest właścicielem tego samochodu, to ma on pewien problem. W środku też różowy akcent. Marilyn Monroe wisi powieszona za włosy. Ja jednak bardziej się takie coś pod maską mi się jednak bardziej podoba. Mimo wszystko. Następny Ford Fairlane 500. Kto by to pomyślał 30 lat temu, że Fordy Fairlane będą autami, które się zbiera, odnawia. A tutaj, tu są ciekawe samochody. No tu stoi interesujący samochód. Proszę. Co to może być? No. Nawet jest jakaś informacja na szybie, że ma 600 koni. No proszę, 511 koni na kołach. Ciekawe, czy można mu wierzyć.
Z kompresorem i z krakowską rejestracją. No to chyba prawda. Nagroda za najlepszy samochód na zlocie idzie dla BMW 850, bo to zdecydowanie najlepsze auto. Klasyk. Prawdę mówiąc, to wszystkie trzy nagrody miał dostać ten facet, bo najdalej jechał na zlot, ma najstarszy samochód i ma najlepszy samochód na zlocie, a były nagrody za właśnie te trzy kategorie. Ale ponieważ ja byłem wczoraj w Nashville, to ja się załapałem na nagrodę za najdłuższą drogę naszą, choć nie samochodem z Nashville przyjechałem, tylko ciężarówką. Klasyka dostanie ta BMX 530, żeby ten nie dostał wszystkich, no on dostanie best of show. No, na ten nasz show, na te nasze kilka samochodów, które tutaj mamy. Po prostu.
Ready?
Thank you very much. Teraz wszyscy sobie robimy zdjęcia nawzajem. Także zawsze miło można spędzić czas w towarzystwie takich samych maniaków i wariatów jak człowiek jest.
No, somebody else will have to present it to me.
50 minutes.
Yeah, guys that just show up because they want to hang out with Jay Leno. I want to be with Jay Leno.
Yeah, that Dennis Jay is the one that tickles me.
Yeah.
Jay gives him his full when he comes around too.
Yeah.
Though. That still is my favorite year of Corvettes or that fun stuff.
A tu jakiś Plymouth jedzie z 64 roku.
Tutaj się zbierają samochody, które wygrały konkurencję w swoich klubach. Tu różne kluby się zbierają, pokazują, przyjeżdżają ludzie i wśród tych, co przyjechali, wybiera się najlepszy samochód w każdym klubie. 55 Chevrolet. Ten jaki ma łańcuchem spięty. Korwetka. Corvair. Klub właścicieli Chevroletów Nova. Mustangów. Tutaj jakiś Rambler Ambassador. AMX. Mustang. Barracuda. Tutaj jakiś Ford stary Model A czy Ford Coupe z 34 roku. Impala SS. Za nią 55 Bel Air Cabriolet. 56 Corvette. Z28 Camaro.
Mustang Saleen, polerka elegancka, Camaro RS, Mustang z 65 roku, czwartego. Ładnie, ładnie zachowany, ładnie utrzymany. Best of show. Toyota Supra,
You only have two. They're not going to invite you. Well, okay.
Mustang Cobra, Korwetka, Opel GT, Ford Torino,
Your uncle found his car.
jeszcze jeden Mustang, Chevrolet Impala to jest, Impala, Camaro Z28, zwycięzca naszego klubu BMW 850. No, this is the most beautiful car of all. I have to say that.
Thank you. That's very kind of you.
You're welcome. I'm just telling the truth.
I know you're prejudiced, but
No. <laughs> And the Chevy Malibu. I jeszcze jakiś Buick GS Regal. Cobra.
So is that what that is?
Dodge Challenger. Ford Coupe, czy jakiś inny V8, nie wiem, co to za Ford. To jest Ford Tudor, Ford Tudor z 40 roku.
Nie od dynastii Tudorów, tylko od tego, że ma dwoje drzwi. Mustang GT 5-litrowy, Aston Martin i na końcu jeszcze Mazda Miata. Tyle najlepszych, tyle klubów było po prostu. To każdy klub wybierał swojego najlepsze auto spośród swoich członków, więc Mustang ma fajną rejestrację. Rejestracja Venom. Venom to jest jad, jad żmii, no bo to jest Mustang Cobra, więc skoro Mustang Cobra, no to musi być jadowity. A ten ma rejestrację dzięki Ray. Nie wiem, może to prezent od kogoś. So who's Ray?
My husband.
O, okej. Thanks Ray, bo od męża dostała tego Mustanga, więc a mąż ma Ray na imię, więc dlatego ma rejestrację Thanks Ray. No ale tylko 8 liter może być, więc nie będzie Thanks Grażyna rejestracji w moim samochodzie, bo się nie zmieści. Trzeba sobie było wózeczek wypożyczyć, to by mnie nogi nie bolały od chodzenia tutaj w kółko. I Kobra. Chevy Nomad to jest Bel Air kombi. Dwudrzwiowe kombi, ciekawe rozwiązanie. W sumie te Nomady są teraz bardziej poszukiwane niż normalne czterodrzwiowe samochody, nawet niż kabriolety, bo ich bardzo niewiele zostało. Bel Air 57, Bel Air 55.